Wszystkie silniki spalinowe mają niewielką sprawność. W zależności od konstrukcji jest to między trzydzieści a trzydzieści kilka procent. Czyli ze spalonego paliwa powstaje przede wszystkim ciepło, którego nie potrzebujemy. Mało tego, powinniśmy chronić w przypadku Porsche, dlatego że z jednej strony jest to jedyny wydech, który jest tuż za silnikiem i jest spora szansa, że wysoka temperatura uszkodzi uszczelkę. Ale to nie wszystko. Gorące powietrze może zassać wentylator i w ten sposób obniżyć zdolność chłodzenia silnika. Więc muszę stworzyć taki ekran, który oddzieli ten wydech od tej części, która zasysa i jednocześnie oddziela komorę. Nie ma gotowych rozwiązań, więc muszę stworzyć sam. Z czego stworzę? Wymyśliłem sobie tak. Ekran aluminiowy oraz taka mata elastyczna na bazie włókien szklanych. Wedle zapewnień producenta wytrzymuje sześćset pięćdziesiąt stopni. Ale oczywiście mówię, sprawdzam, więc zrobię mały test. Mam kawałek maty i opalarkę, która spokojnie nagrzeje się do sześciuset pięćdziesięciu stopni i zobaczymy, jak to działa.
Adam dokłada jeszcze tekturowy karton, który jak wiadomo jest bardzo nieognioodporny. Opalarka potrzebuje chwilę, by osiągnąć sześćset pięćdziesiąt stopni, ale po kilkudziesięciu sekundach powinna już dmuchać piekielnym żarem.
Redukuje dziewięćdziesiąt procent wysokiej temperatury. Tak mówi katalog. Trzymam dłoń tuż za ekranem i faktycznie działa. W przypadku kartonika sprawa jest prosta. Pali się żywym ogniem. Więc całkiem fajne rozwiązanie i myślę, że je wykorzystam.
Dzięki temu ekranowi Porsche nie skończy jak ten kartonik. Dla silników chłodzonych powietrzem największym złem jest przegrzanie. O motor, którego remont kosztował grubo ponad sto tysięcy, warto dbać. Szkoda byłoby zmarnować taką kasę i tyle roboty. Najpierw próbny montaż wydechu, po to by zebrać wymiary konstruowanego ekranu termicznego. Panel wykonany przez chłopaków będzie z pewnością miał wyższą odporność niż testowany kawałek maty, bo otrzyma dodatkowy, grubszy ekran z aluminium. Z tej blaszanej taśmy powstaną mocowania tłumika. Trzeba to wszystko tylko ładnie, profesjonalnie naciągnąć i zagiąć.
No i zobaczcie, to jest lepsze rozwiązanie niż wymyśliło Porsche. Gdyby ktoś chciał zdemontować kiedyś wydech, tutaj mamy dwie śruby, dziesiątki, odkręcamy i całość wychodzi razem z tymi taśmami. Można pracować.